Ho, ho, ho! Witam was serdecznie w tym specjalnym odcinku świątecznym. Korzystając z okazji, chciałbym wam serdecznie podziękować za ten wspaniały rok dwa tysiące dwudziesty. Dziękuję, moi kochani widzowie, za tego całego covida i, i siedzenie w domu na dupie. Lepszego prezentu nie mogłem dostać. Mam nadzieję, że następny rok będzie równie wspaniały dla mnie, jak i dla was. I już bez zbędnego przedłużania, zapraszam was serdecznie do świątecznego odcinka Świata według Kiepskich. Zapraszam! No bo kurwa, Juras, czym by były święta bez wódeczki na stole? Coca-Coli też i świata według kiepskich lecących w tle, no.
O, kurde, święty Mikołaj, normalnie. <laughs>
Święty, święty, jak święty Walenty. Jest tu u was wychodek?
No jasne, prosimy uprzejmie, bardzo proszę.
Święty Mikołaj niech idzie do wychodka, tam robi swoje. Ja tutaj się zajmę tymi torbami z prezentami, ja to się zajmę. <laughs> Przepraszam was strasznie. W grudniu obejrzałem cały sezon Egzorcysty na Netflixie. To jest kolejna animacja braci Walaszek, Walaszków, ci co zrobili Kapitana Bombę. I teraz po prostu ja nie umiem mówić normalnie. Ja już nie umiem mówić normalnie, teraz tylko chcę mówić jak taki typowy Leszek wujek z, z bloku. O, śledzik zagryzka. O, delicje. Mm.
Co?
Kolejka?
Tak, zajęte jest.
A kto tam jest?
Święty Mikołaj.
Nie rób pan jaj, pęcherz mnie boli.
Mnie też!
Kogo?
Misia Gogo!
Hoj, fuck się, dopiero teraz zauważyłem te przepalone bezpieczniki za Ferdkiem. Ja wiedziałem, że kiepscy nie żyją w jakimś bogactwie, ale te korki przepalone trochę już niebezpieczne, gościu. Zagrożenie pożarowe!
Co to za wory?
Ktoś tu mówił o moich worach? Nie otwierać, bo tam są czary.
Święty Mikołaj?
Au! Co pan? Co pan? Co pan? Chcesz pan w głowę? Chcesz pan w głowę?
Paździoch. <laughs> Kurwa, to za ten węgiel rok temu i rózgę! A wy, kochani, co byście chcieli dostać od świętego Mikołaja na gwiazdkę? Napiszcie mi w komentarzu koniecznie, chętnie przeczytam. Ja na przykład, będąc takim dobrym chłopcem, jakim jestem, chciałbym pokój na świecie. Nie no, co wy, żartuję. trzydzieści PlayStation pięć. Zastanawiacie się pewnie, ale Paweł, dlaczego trzydzieści? Proste. Jedno bym sobie zatrzymał dla siebie, żeby grać w gierki. dwadzieścia dziewięć na resale. Ah, jak te Janusze na Allegro, co teraz sprzedają PlayStation za dziesięć tysięcy złotych.
Pieniążki, pieniążki.
W ramach przeprosin zapraszam świętego Mikołaja do siebie na małą czarną.
Zara, panie Paździoch, zaraz, o co chodzi? Święty idzie do mnie, a u mnie są dzieci.
A ja z chęcią pójdę do dzieci, bo ja bardzo lubię dzieci, a pan jesteś, że tak powiem, stary dziad.
Chodźmy, proszę świętego, proszę za mną, bardzo proszę. Halinka, Halinka, dzieci, kurde!
Może i święta, może i Wigilia, Boże Narodzenie, wow, wow, wow. Ale Walduś żelazo to on kuje cały czas. Cały czas kuje to żelazo.
Zobaczcie, kogo wam tatuś przyprowadził.
Ja cię, no panie Mikołaj!
Ale czaderski.
Witam, drogie aniołki, witam. Jesteście grzeczne i chcecie dostać prezenty? Czy nie grzeczne i święty Mikołaj ma wam do dokopać?
Takiej wersji, przyznam szczerze, jeszcze nie słyszałem. Grzeczni dostajecie prezenty, niegrzeczni dokopię wam w dupę.
You better hit the nene before you get a whooping. Nene, hurry up.
Jesteśmy grzeczne.
No, no.
A? W takim razie dostaniecie ode mnie w nagrodę prezenciory.
Nie no to Mikołaju tak pół litra tam, żeby było w tym, w tym worze.
A to może ten Mikołaj by coś na sam pierw przekąsił?
Co, co ty, Halinka? No co ty? A może by święty tak najsam pierw tak po maleństwie, co?
No przestań, przecież święci nie piją.
Piją, piją.
Oczywiście, że Pio, Pio święci. Słyszeliście o ojcu Pio? P I J O.
A, jak masz na imię, chłopczyku?
Na pierwsze czy, czy, czy na drugie?
Ojej, obojętne, byle szybko, bo bąbelki uciekają. No.
Nie no, obojętnie, no którekolwiek. Bo na oba mam Walduś. Iść ty kur...
Tak najbardziej to bym se chciał... Y, bro...
Broszkę!
<laughs> Nie no, Walduś, nie przejmuj się. Mikołaj nie dał ci browaru, no bo umówmy się, wszyscy wiemy, że on chciał po prostu browar, dlatego, że inne potrzebujące dzieci już wcześniej chciały dostać to, tak? I one dostały browar.
A jesteś pan pewny, panie Marianie, że to naprawdę jest prawdziwy święty Mikołaj?
A co, śpiąca królewna?
A, panie Paździochu, czemu pan się tak brzydko wyrażasz o świętym Mikołaju?
Jak byłem dzieckiem, to zawsze chciałem mieć kolejkę elektryczną. Co niedziela modliłem się, żeby święty Mikołaj mi ją przyniósł. I wie pan, co dostałem? Zasrany wiatrak drewniany i to w dodatku zepsuty.
We, według mnie bardzo dobrze. Dostałeś wiatrak, zabawka edukacyjna, bardzo dobrze. Mikołaj dbał o twoją przyszłość. Znaczy, no i tak się nie za dobrze skończyło, jak mieszkasz obok rodziny kiepskich.
Ale panie Paździochu, ale tak naprawdę to o co się tu generalnie rozchodzi?
O co? O reklamację. Niech odda to, co jest nam winien.
W ogóle tak zmieniając trochę temat, jak się czujecie z tym, kochani, że w tym roku na przykład pasterki nie będzie z powodu wiadomo czego? A więc... Ja się czuję na przykład tragicznie, bo ja w tym roku już parę miesięcy temu się przygotowałem na pasterkę. Kupiłem sobie między innymi kożuch cieplutki.
No, ja sobie kupiłem cieplutki kożuszek na pastereczkę, a oczywiście w zestawie z tym kożuszkiem coś na rozgrzewkę na pastereczce. <laughs> Panie wirus, pan sobie zatrzyma gwiazdkę. Oddaj mi pasterkę.
Nie no, kurde, no zobaczcie, no przecież całą flaszkę z, z gwinta wduldał, no.
Coś mi tu śmierdzi. Przecież święci nie chleją.
No ni- niby nie, no ale, ale, zo- ale znowu Halinka, zobacz, no przecież brodę ma prawdziwiutką, no, zupełnie.
No.
E, lepiej go obudzić i niech on stąd wywala.
Dobra. Halo, panie święty, halo, panie święty! Halo, panie, wstawaj się pan, no robić!
Panie, to nie jest izba wyczeźwień!
To są prawdziwe polskie święta. Pierwsze ile? Pierwsze siedem minut Mikołaj leży urżnięty. Mam nadzieję, że u was, kochani widzowie, tak nie będą wyglądały święta. I dostaniecie te swoje prezenciki. Swoją drogą, mogę dostać miłe słowa w komentarzu? Kupiłem małą choinkę, miniaturową choinkę kupiłem. Docencie w końcu!
A może ma jakieś dokumenty?
Ej, Cycu, sprawdź go.
O, o, no, o. No ma nie, ja by coś takie, ten, osobliwy dowód taki, nie?
To nie jest żaden dowód osobisty, to jest, to jest legitymacja partyjna i do tego po rusku.
<laughs> Mikołaj komunista.
Член Коммунистической партии Советского Союза Дедушка Мороз.
Jezus Maria.
O kurde, no nie.
I'm trying to sneak around, but I'm dummy thick, and the clap of my ass cheeks keeps alerting the guards.
Odbieramy tylko to, co nam się od dzieciństwa należy.
W sumie bym chciał dołączyć teraz do pana Paździocha i pana Boczka, bo mi też Mikołaj jest coś winien. Może siedem lat miałem, dostałem zestaw flamastrów na gwiazdkę od świętego Mikołaja. Wiecie co? Wiecie co? Połowa była wypisana. Zabiję, pobiję tego Mikołaja, że, że wyżyga te flamastry. Odda mi wszystko!
Jest! Cii. Niech se śpi bałwan. Daj pan swój worek.
Jezus Margaryna! Panie Paździochu, tam się coś rusza.
To zwykłe czary. Nie histeryzuj pan, chodźmy.
Just like that. To zwykłe czary, no daj pan spokój. Panie Paździo, w Harrym Potterze to też były zawsze tylko zwykłe czary. A mimo wszystko był tam Cerber, troll jaskiniowy, Voldemort. Ja bym na miejscu pana, panie Paździo, zaczął się trochę przejmować tym, że tam coś się rusza i że to są czary.
Nie bój się, obudź dziada.
Tak?
Tak. No.
Czas się zbierać do bachorów.
Swoją drogą, czy ktoś z was wyłapał motyw tego, że kiepscy urżnęli Mikołaja i dzieci na całym świecie nie dostały swoich prezentów w Wigilię?
Ja wam w papiery nie zaglądałem. A, a ja twoją mać!
<laughs>
To nie moje wory. Który mi pod... Wory?
Co? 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 Co?
Chciałbym raz w życiu przeżyć taką Wigilię, która rozpoczęłaby się od urżnięcia Mikołaja w trupa, po czym skończyłaby się na solówce z nim. To za te flamastry do jasnej, ciasnej.
Nie.
Zomo! Zomo! Panowie, ZOMO mnie goni!
Co pan pieprzysz, panie Boczek, jakie zomo znowu?
Zmotoryzowane odwody Milicji Obywatelskiej. We sklepie mi całe mięso zarekwirowali.
A!
No to się zaczęło. Psia mać! Komuna mnie z worka uciekła!
<laughs>
Panowie, ja przysięgam, ja nie chciałem. Mnie pan Marian mnie namówił. Nie.
O.
Panie, panie, cyculeć po wodę!
Boże. Ożeż, kurde! Panie Paździoch, otwierać! Otwieraj pan!
No i co tak?
Oddawaj pan wór z komuną!
Jest pusty. I nie podskakujcie, kiepski!
W jaki sposób to jest odcinek świąteczny, to ja już nie wiem. Mikołaj, okej. Pojawił się Mikołaj. Okej, okej. Niech będzie, świąteczny. Mija pięć minut. Zomo, komuna, towarzysze. Co się dzieje?
Komu, komu, bo idę do domu.
Zobacz, jaja ze mnie robisz, no przecież se pójdę i kupię, nie?
Panie, jak pan chce pół dnia w kolejce kiblować, to proszę bardzo.
Ile pan mówi, trzeba czekać?
Pół dnia.
O shit, to oni wypuścili komunę nie tylko do swojego bloku, ale też na cały świat. <laughs> Nie. Jak to jest świąteczny odcinek? No, idź sobie stąd. Nie, nie wolno, nie wolno.
Panie Boczku, pan jesteś współodpowiedzialny za zmianę ustroju w tym kraju.
Ale ja naprawdę, ja, ja nie chciałem.
Panie, pan będzie teraz, kurde, przez całe do ustranej śmierci przed zomolami uciekał.
Ja nie rozumiem zupełnie, dlaczego kiepscy tak się przejmują. Przecież wszyscy starsi ludzie od lat w Polsce mówią o tym, że za komuny było lepiej. To w czym problem?
A może by tak pogadać ze Wałęsą, co?
A co mu pan powiesz? Co mu pan powiesz, no?
No, no że się zdarzył taki mały wypadek i, i że czy nie mógłby, no i jeszcze raz.
Panie Boczku, przecież jak się, kurde, Wałęsa o tym dowie, to nam nogi z dupy powyrywa.
Nie no, panie Boczek, Wałęsa teraz na wakacjach w Bułgarii jest. Wałęsa generalnie jest bardzo zajętym człowiekiem. Albo jest na wakacjach w Bułgarii all inclusive, oczywiście, no szanujmy się, oczywiście, że all inclusive. Albo ewentualnie wita ludzi w tym swoim Muzeum Solidarności. Swoją drogą byłem parę miesięcy temu właśnie na wycieczce w Muzeum Solidarności. Wałęsa stoi przed drzwiami i wita każdego zwiedzającego, każdego po kolei. Cześć, witam serdecznie, witam, dzień, dzień dobry, witam, zapraszam, witam serdecznie.
Ale przecież ja żem, kurde, za P R L-a, to żem Na świdnicki interes saturatora wyciągał.
No, to mogłoby się udać.
Ale co?
No jak co, panie Boczku? Robimy przewrota.
Ach, Mikołaj, Boże Narodzenie, śnieg, choinka, święta. Komuna!
Dobra, to ja lecę, bo mi Borysek kolejkę w warzywniaku zajął. Dobra, panie Boczek, ale pamiętaj pan, nikomu ani mrumru.
O nie, towarzysz Paździoch!
Mój saturatorek, normalnie to były czasy, kurde. Człowiek se siedział, w nosie se dubał, <laughs> słoneczko grzało, kurde, i wszystko miał gdzieś.
Ja muszę ogarnąć, co to jest ta saturatorka, bo trochę debil chyba jestem. Mimo tego, że mam czterdzieści lat, to nie pamiętam komuny. To jest coś do gazowania wody? Saturatorka. Saturator do wody. No, do gazowania wody. czterysta tysięcy ajkała.
Ja?
Tatuś, no coś prąda nie ma, no.
Kontrola robotniczo-chłopska. Co wy to, obywatele, kombinujecie?
Nie, tak my sobie tak se gadamy tutaj tylko troszkę.
A saturator w domu to co? Mięso.
To tatusiowy jest saturator.
Nie tatusiowy, tylko społeczeństwa. A wy co? W Amerykę się zabawiacie.
Tu je Polsza, tu dziadek Mróz.
Wyskakiwać z tych łachów. I to już.
Z łachów to zaraz wy możecie wyskoczyć, gówniarzu jeden.
Co?
To! I co? Zmiej łapała, tak? I powiedzieć mi na centrali, żeby w trymiga prąd włączyli. Klasa robotnicza chce się groźniczanki napić.
Tak jest.
Zaraz, zaraz, zaraz. Ona tu na chwileczkę.
Towarzysz Paździoch mi się zwierzył ostatnio, że w kredensie ma dolary.
Jak to tak?
No, warto go mieć na oku.
Problem z milicją rozwiązany. Wszystko dobrze się kończy. Ale nie, stop, stop! Dosrajmy jeszcze sąsiadowi. <laughs> To jest jakiś pomysł. A sąsiad z góry nie będzie spodziewał, co go jem.
Walduś, przynieś jeszcze z lodówki tego kapitalizma.
A, tatuś nie ma więcej, no ma nie kapitalizm, a więcej nie ma, to o, ostatnia buteleczka mariolkowa
I...
Ale starczy, starczy, no nie bój się.
jest.
Tak?
Tak.
No to co? To, to wlewamy, nie?
O Jezu, teraz zrozumiałem, że dla nich kapitalizm to jest po prostu Coca-Cola. Najlepsze jest to, że oni się nawet wcale nie pomylili.
Róbcie, co macie robić. No. Włączaj.
Włączaj, synek.
To, to, właśnie to, to, to jest właśnie to. Jakbyście, kochani, nie uważali na historii, to tutaj, ma, tutaj macie dosłownie streszczenie tego, w jaki sposób Lech, Lech Wałęsa pokonał komunizm. Saturatorkiem.
Dobra, sfermentowała, dobra, Ferdek, wyłączaj i nabijaj w butelkę, już.
No, dobra. O. No, dziadek, dziadek, masz tutaj swoją komunę?
Czysty spiryt. A, to rozprawmy się z nią do końca.
No.
<laughs> Oczywiście, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Musieli wypić komunę. W jaki sposób jest to odcinek świąteczny, to ja do teraz nie wiem. No nie, po prostu nie.
No coś, no.
No.
Co się tu dzieje do jasnej cholery?
Halinko, cichutko. Ja chciałbym właśnie sobie tak uroczystościowo zakomunikować, że z obecnym tutaj, prawda, dziadkiem Mrozem obalili my komunę.
Jak mam być zupełnie szczery, w, za- w żaden absolutnie sposób nie spodziewałbym się innego odcinka świątecznego po świecie według kiepskich. Więc w zasadzie zadowolony jestem. Dziękuję wam jeszcze raz, kochani, za ten piękny, wspaniały rok oglądania mnie. Oglądajcie w przyszłym roku też, dajcie mi swoje pieniążki, błagam bardzo, błagam. No i cóż, w dzisiejszy magiczny dzień, czyli święta Bożego Narodzenia, chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego. Spędźcie proszę czas ze swoją rodziną w spokojnym, ciepłym gronie. Tylko nie przekraczając oczywiście pięć osób w pokoju, bo ja pierniczę, jak was policja dojedzie. Uuu. No i najważniejsze, biorąc pod uwagę sytuację na świecie, te święta jak najwięcej zdrowia. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym odcinku. Czołem. Słodko, udało się. Kiepskich życie, kiepski świat.